Cześć, ja jestem Nadia i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam film, w którym chcę opowiedzieć, jakie jest 5 najczęstszych błędów, które popełniają początkujący jeźdźcy, więc jeśli chcecie uniknąć właśnie takich sytuacji i już od razu na samym starcie poprawić swoją jazdę, to ten film jest właśnie dla Was. Tak więc zostawcie jeszcze łapkę w górę i subskrypcję, będę Wam bardzo wdzięczna i zapraszam do oglądania.
Złe rozstępowanie konia. Jest to bardzo powszechny błąd, gdy na przykład z kimś rozmawiamy i nie skupiamy się tak bardzo na tym z pozoru nieważnym stępie, nasz koń nie stępuje w dobrym tempie, nie wyciąga się tak jak powinien, nie stępuje dobrą ilość czasu. Może to niestety grozić różnymi kontuzjami. Czyli jak powinien wyglądać nasz stęp? Według weterynarza z Niemiec minimalny czas, jaki powinniśmy stępować, to 30 minut. Oczywiście dobrym tempem, aby nasz koń mógł się dobrze wyciągnąć i rozgrzać stawy do innych aktywności. Więc staramy się po prostu stępować najdłużej jak się da dla zdrowia naszych koni. Brak kontaktu z koniem. Brak kontaktu z koniem to inaczej mówiąc po prostu zbyt luźna wodza, czyli kiedy trzymamy wodze zbyt luźne i one nam po prostu latają, przy czym koń cały czas dostaje w zęby, ponieważ wędzidło porusza się, można powiedzieć, samowolnie. Jest to też problem dla nas, ponieważ gdy nie mamy kontaktu z koniem, ciężko jest nam go kontrolować. Wiadomo, że i tak powinniśmy sterować <laughs> łydkami, ale jednak przy bardziej wymagających zakrętach lepiej pokazać się swojemu koniowi właśnie wodzami. Więc w jakiej pozycji powinny być nasze wodze? Powinny być na tyle krótkie, żeby czuć kontakt z pyskiem konia, przy czym nie ciągnąć go za mocno, ale tylko czuć, że cały czas mamy go w kontroli. Dokładnie tak jak na powyższym filmie. Zła postawa w siodle. Bardzo dużo osób garbi się w siodle, ponieważ tak jest im po prostu wygodniej. Tak samo jak siedzimy na krześle i po prostu wygodnie jest nam się garbić. Sama mam z tym problem, ale pracuję nad tym i wiem, że jest to błędne. A więc tak powinna właśnie wyglądać poprawna postawa w siodle. Plecy powinny być wyprostowane i być w linii prostej z naszą piętą. Złe ułożenie rąk. Ustawienie rąk, tak jakbyście jeździli na rowerze, jest po prostu niepoprawne i niewygodne. Sama mam z tym problem, ale mam tego świadomość i pracuję nad tym. Tak powinny wyglądać poprawnie ułożone ręce. Interpretujcie to tak, jakbyście trzymali dwa kubki z gorącą herbatą, której absolutnie nie możecie rozlać. Ponadto ręce powinny być w powietrzu, tak jak widać na filmie. Przy takim myśleniu możecie szybko przyzwyczaić się do poprawnego trzymania waszych rąk. Brak koncentracji, na przykład siedzenie w telefonie podczas jazdy. Siedzenie w telefonie podczas jazdy wbrew pozorom może być bardzo niebezpieczne. Może na przykład doprowadzić do wypadku. W jaki sposób? A taki, że gdy siedzimy w telefonie, możemy nie zauważyć konia jadącego naprzeciwko nas i tym spowodować wypadek. Wystarczy, że nasz koń nieszczęśnie się spłoszy, a z jedną ręką na wodzy, wyluzowaniem i niezwracaniem uwagi na otoczenie, bardzo szybko możemy wylądować na ziemi. Moim zdaniem siedzenie na telefonie podczas na przykład stępa lub zaraz po zjeździe z parkuru bo często ludzie wtedy oglądają swoje przejazdy, jest brakiem okazania szacunku wobec swojego konia, bez którego nie byłoby nas nawet w tym miejscu. Więc jeśli podobają Wam się tego typu filmy, właśnie takie edukacyjne, to dajcie mi znać w komentarzach i będę nagrywać więcej takich filmów dla Was. Do zobaczenia!